Witajcie moi drodzy, dzisiaj zapraszam na taki krótki, przyjemny, dynamiczny rozruch. Gdybym miała dosłownie jakieś 7-8 minut, żeby troszeczkę poćwiczyć, rozruszać ciało, dodać sobie energii, to wykorzystałabym sobie dokładnie ten zestaw. Jest to praktyka, którą możemy wykonać również jako formę rozgrzewki dla całego ciała. Możesz włączyć ulubioną muzykę, do ćwiczenia nie potrzebujemy niczego. Zacznijmy nasz ruch. Stajemy sobie w niezbyt szerokim rozkroku. Troszeczkę puść kość ogonową, wydłuż kręgosłup, połóż dłonie na barki i wykonujemy dynamiczne krążenia do tyłu. 6, 5, 4, 3, 2, 1, w drugą. 6, 5, 4, 3, 2, 1, na przemian. W tył, w przód, 2, w przód, 3, przód, 4, przód, 5, przód, 6, przód. Puść ręce luźno, stań w szerszym rozkroku. Palce są troszkę odkręcone i pamiętaj, to nie jest joga. Ruch ma być płynny, miękki i przede wszystkim twój, więc jeżeli potrzebujesz uginać łokcie, kolana, to po prostu to robisz. Wyciągnij teraz swoją lewą rękę nad głowę, prawa dłoń na udzie i jedziemy. Biodro się wypycha, zjeżdżasz wzdłuż nogi. Spójrz sobie pod pachą i miękko do góry. I w drugą stronę wypychaj biodra. Pochylaj się leciutko nawet do przodu i do góry. I opadamy. I do góry. Opadamy. I do góry. Opadamy. Do góry. Opadnięcie. Do góry. Jeszcze po dwa razy. W górę. W górę. Ostatni raz miękko. Do góry, druga strona, miękko. I do góry. Bardzo podobne ćwiczenie, ale nieco inny obszar popracuje. Wyciągnij rękę nad głowę swoją lewą, prawa dłoń na udzie. Uginasz teraz swoje lewe kolano. Idziesz znów wzdłuż nogi, tylko tym razem kolano podąża na linię drugiego, trzeciego palucha. I wyciągnij swój bok, ugnij. I zmiana. Wyciągnij swój bok, ugnij lewe kolano. Zmiana. Hop. I zmiana. Hop. Zmiana. 4. Przeciągaj się, wydłużaj. Nie myśl o tym, żeby ten ruch był super, hiper poprawny. Ma być przyjemny, masz czuć, że się wydłużasz, że płyniesz. I ma być przede wszystkim bezbolesny. I jeszcze po razie.
I zatrzymaj. Odkręć teraz nieco stopy do przodu. Możesz stanąć szerzej. Ogon odwiń, żebra do przodu. Możesz ugiąć kolana. Zejdź w dół. Wyciągnij się do pozycji stołu. Popatrz sobie pionowo w dół. I teraz delikatnie, jeżeli poczujesz się na siłach, ręce w tył i pulsujesz. 6, mostkiem w dół. 5, 4, możesz ugiąć kolana. 3, 2, 1. Miękko wdech, ręce nad głowę. Miękko wydech, skłon do przodu. Cofaj pośladki do tyłu. Wdech do góry. Wydech, cofaj pośladki do tyłu. Wdech do góry. Wydech, cofaj. Wdech do góry. Wydech, cofaj. Wdech. I wydech. Jeszcze raz wdech. Wydech, ręce luźno. Stań teraz swoją prawą nogą do przodu. Ogon podwiń, nogi proste, biodra równo. Wyciągnij ręce przed siebie i wdech. Otwórz swoją prawą rękę. Wydech, zamknij. Wdech, otwórz. Wydech, zamknij. Wdech, otwórz. Wydech, zamknij. Wdech. I wydech. Jeszcze wdech. I wydech. Ostatni raz wdech, otwórz. I wydech, zamknij. Ręce w tył. Powolutku odsuń kość ogonową do tyłu, wypchnij biodra, wydłuż się. Jeżeli możesz, pulsujesz na prostym kolanie, jeżeli boli, ugnij. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Przechwyć miękko nogę, wdech. I z wydechem oprzyj prawe żebro o udo, puść nos miękko. Jeżeli możesz, prostujesz. Głowa luźno. Spokojnie pooddychaj, chwilkę porozciągaj. Jeżeli możesz, połóż dłonie na matę i wtedy pociągnij podłogę, matę jakby w tył za siebie. I już ugnij kolano do góry i ćwiczymy na drugą stronę. Lewa noga w przód, prawa noga w tył. Nie za duży krok. Powolutku ogonek pod siebie, klatka uniesiona, ale nogi mocne. Wyciągnij ręce przed siebie. I uwaga, wdech, lewa ręka w tył, otwórz. Wydech, wracasz. Wdech, lewa w tył. Wydech, wracasz. Wdech, lewa do tyłu. Wydech, powrót. Wdech.
Wydech. I jeszcze wdech. Wydech. Ostatni raz wdech. I wydech. Puść ręce luźno. Biodra cofnij, ogon odwiń ciężar ciała trochę do tyłu. Odpychasz się aktywnie od lewej stopy, starasz się utrzymać proste biodra, równą linię kolców. I teraz ręce w tył. Jeżeli trzeba, ugnij lewą nogę, pulsujesz. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Powolutku połóż dłonie na nodze. Ugnij kolano, zbliż lewe żebro do uda. Możesz tak zostać, możesz spróbować wyprostować. Puść luźniutko głowę. Jeżeli czujesz, że jest wszystko ok, połóż dłonie na macie, popchnij troszeczkę jakby podłogę w tył za siebie, porozciągaj. Pamiętając o tym, że to ma być miękkie, ma być przyjemne. Ugnij teraz lewe kolano, wdech, wyjdź do góry. Stań stabilnie, możesz oprzeć się ściany. Przyciągnij do siebie teraz lewą nogę. Ciasno, zbliż lewe udo do lewego żebra, przytrzymaj. Odepchnij się od prawej nogi, nie wypychaj biodra, nie wiś. Twój pośladek lewy patrzy na podłogę, nie gdzieś do boku. I krążysz stopą. 6, 5, 4, 3, 2, 1, w drugą. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Trzymasz udo przy żebrze. I teraz wypchnij biodro do przodu i wróć. Wypchnij biodro do przodu, odchyl się lekko w tył i wróć. Do przodu i wróć. Kołyszesz. W przód i wróć. W przód i wróć. Ostatni raz w przód i wróć. Puść kolano w dół, dłonie na biodra. I teraz pięta do pośladka, kilka kółeczek. 6, 5, 4, 3, 2, 1, w drugą, 6, nabieraj. 5, może strzelać w biodrze, nie przejmuj się tym. 3, 2, 1 i puść. No, uff. Rozluźnij i druga strona. Przyciągnij prawą nogę. Bliziutko udo żebro, przytrzymaj, wyprostuj plecy, możesz się trzymać ściany, krzesła. Odepchnij się od nogi, nie wiś. I krążymy stopą. 6, 5, 4, 3, 2, 1. W drugą. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Teraz wypychasz biodro prawe, hop i wracasz. 5, wracasz. 4, wracasz. 3, wracasz. 2, powrót. 1. Opuść kolano, ręce na bioderkach, biodra w miarę równa linia, pięta do pośladka i kółeczka. 6, 5, 4, 3, 2, oddychaj. 1, uśmiechnij się trochę. 6, 5, 4, 3, 2 i 1. I rozluźnij nogi. Delikatnie. Lekko podskocz. I teraz rozkrok. Wdech, wychodzisz do góry. I wydech, puszczasz. Wdech do góry. I wydech, puść. Wdech. I wydech. Wdech, dosłownie spadnij na pięty. Wdech. Wdech. Jeszcze 4. Wdech. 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 Przedostatni raz. Wdech. Ostatni raz. Wdech. Na momencik zamknij oczy. Może troszeczkę bije szybciej serduszko, na pewno jest cieplej. Ja Ci serdecznie dziękuję i zapraszam po więcej praktyk do siebie na kanał. Do zobaczenia na macie.